Ok, więc przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Jeżeli już wszystkie są zrobione, czas rozpocząć te kolejne ćwiczenie. Jeżeli oglądasz ten filmik już trzeciego, czwartego lub piątego dnia, kiedy jesteś w tym programie, rozpocznij to teraz. Jeżeli już pierwszego dnia wszystkie filmiki chciałeś zobaczyć, chciałaś obejrzeć, żeby zobaczyć, co tutaj będzie, zacznij to teraz. Jeżeli dziesiątego dnia dopiero dotarłeś do tego punktu, zacznij to teraz. Ale jeżeli chcesz wszystko przyspieszyć, zwolnij. Trzeba wolniej, spokojnie, systematycznie, a osiągniesz właściwy cel. Proszę wejść w link, który tutaj jest udostępniony pod tym filmikiem lub na górze tego filmiku i zapoznaj się z tymi materiałami. Jest to trening autogenny Schultza. Bardzo ważne jest, żeby przejść przez ten trening zgodnie z etapami, od pierwszego do ostatniego. Powoli, systematycznie, bez jakiegokolwiek pośpiechu. Tak jak w szkole uczyłeś się dodawać, odejmować, mnożyć, dzielić, tabliczka mnożenia i potem coraz wyższe i wyższe zadania. Tak samo i tu. Trzeba swoje ciało nauczyć relaksacji i odprężenia. Jest to bardzo, bardzo ważne, żeby zrobić to właściwie. Powoli, spokojnie. Pamiętaj, robisz to dla siebie, dla swojej rodziny, dlatego, aby mieć lepszą przyszłość, aby czuć się lepiej, zdrowiej. Trening autogenny wpływa zarówno na nasze zdrowie fizyczne, jak i na nasze zdrowie psychiczne bardzo, bardzo pozytywnie. Więc proszę, zrób to bardzo dokładnie, tak jak jest zalecane w całej tej playliście, która jest tu załączona. Obejrz materiał wstępny, potem zapoznaj się z pierwszym treningiem, drugim, trzecim, aż do ostatniego etapu, tak jak jest zalecane. Dobrze? Więc zapraszam. Teraz czas, kliknij na ten link, zapoznaj się z tym i wprowadź ten materiał, tak, do swojego kalendarza, żeby każdego dnia o danej porze zrobić trening autogenny. Jest to również bardzo ważne, żeby robić każdego dnia o tej samej porze ten trening. Tak? To też będzie wyjaśnione wszystko dokładnie w tym wprowadzającym filmie na tej playliście, do której Cię teraz zapraszam. Ok, zapraszam do obejrzenia, jak już to wszystko wprowadzisz, kolejnego materiału i wprowadzenia tego w życie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.